Jakie jedzenie wybrać, kiedy chcesz zgubić maciusia? Pierś z indyczka versus kiełbasa. Indyk to praktycznie samo białeczko, brak tłuszczu. Jest budulcem mięśni i tej sytości, żebyś nie podjadał. Natomiast kiełba ma strasznie dużo tłuszczu i soli. Obciąża serce i daje setki kalorii codziennie. Chleb pełnoziarnisty versus biały tost. Chleb pełnoziarnisty ma więcej błonnika, dzięki czemu spowalnia trawienie, cukier się uwalnia wolniej, ma dodatkowe minerały, dzięki czemu będziesz nasyty przez większą ilość czasu i nie będziesz podjadał. Natomiast biały tost nie ma już takiej ilości minerałów, ponieważ jest to sama praktycznie mąka. Szybko przyrost energii, ale i szybki spadek. Banan versus ciastko. Banan to naturalny cukier i potas. Wspiera pracę mięśni i serca. Dodatkowo każdy owoc ma błonnik, także twoja sytość będzie dłuższa. Natomiast ciastko to cukier i ten tani tłuszcz palmowy. Jest to zero witamin i bardzo szybki głód. Pieczone warzywa versus smażone frytki. Pieczone warzywa, nie muszą to być tylko warzywa, ale mogą też być to ziemniaki, samo robione frytki. Mają dużo błonnika, witamin, strasznie sycą, natomiast frytki smażone na oleju mają 3 razy więcej kalorii i tłuszczów trans, które niestety niszczą nasze serce. Jeżeli chcesz schudnąć, patrz nie tylko co jesz, ale jak to przygotowujesz. Pamiętaj, żeby zostawić mi obserwację po codzienne wskazówki, które możesz konsumować podczas scrollowania, bo ja zawsze się będę tam wyświetlał.